Ruszamy w dalszą drogę, szlakiem świątecznych smaków. Wiele osób nie wyobraża sobie Bożego Narodzenia bez karpia. Trafiamy więc do królestwa najbardziej znanego karpia w Polsce, do Doliny Karpia. Produkcja karpia zatorskiego, który posiada certyfikat chroniona nazwa pochodzenia, prowadzona jest na terenie trzech sąsiadujących ze sobą gmin położonych w zachodniej części województwa małopolskiego. Są to gmina Zator, gmina Przeciszów położone w powiecie oświęcimskim oraz gmina Spytkowice położona w powiecie wadowickim. Obszar geograficzny produkcji karpia zatorskiego obejmuje łącznie sto trzydzieści cztery kilometry kwadratowe, przy czym w największym stopniu produkcja prowadzona jest na terenie gminy Zator.
Jaka jest historia karpia zatorskiego?
No, historia karpia zatorskiego zaczęła się w tysiąc trzysta, znaczy w ogóle karpia w Zatorze, w tysiąc trzysta dwudziestym roku, to już praktycznie czternastego wieku. Na tym obszarze były hodowane karpie i stąd trafiały na stół królewski na Wawel. I proszę sobie wyobrazić, że w tamtym okresie już było coś takiego jak przyznakowanie przydatności ryby do spożycia. Czyli jeśli obcięto jedną płetwę grzbietową, ona jeszcze mogła trafić na królewski stół. Drugą też, a jak już obcięli trzecią, trafiała na stoły mieszczan. Yy, a że w tamtym okresie było prawie pięćdziesiąt procent dni postnych i za nieprzestrzeganie wybijali zęby, więc ryby były bardzo popularne. My w tym okresie nie robimy, nie wybijamy zębów, nie robimy nic złego. Mamy tego znakomitego karpia zatorskiego, yy, który jest hybrydą linii polskiej, izraelskiej, gołyskiej, czyli jest to ryba wyprodukowana w celu uzyskania lepszej mięsności. Czyli on jest hodowany w cyklu dwuletnim, czyli z takiej małej rybki do normalnego karpia takiego półtorej kilogramowego.
Lokalni hodowcy i naukowcy dzięki obserwacjom, pracom badawczym i doświadczeniu tak zwaną metodą zatorską wyselekcjonowali karpie najlepiej przystosowane do panujących na tym terenie warunków przyrodniczych. Metoda chowu oparta jest na dwuletnim systemie, uzyskując w pierwszym roku wzrost masy ciała ryb od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu gramów. Karp zatorski charakteryzuje się dobrym wygrzbieceniem i zwartą formą. Jest rybą szybko przyrastającą o wysokiej wydajności mięsnej. Mięso karpia zatorskiego charakteryzuje się świeżym rybim zapachem i delikatnym smakiem. Do produkcji karpia zatorskiego stosuje się krzyżówki czystej linii karpia zatorskiego z czystymi liniami węgierską, jugosłowiańską, gołyską oraz izraelską. Otrzymane w ten sposób potomstwo charakteryzuje się także wysokimi cechami produkcyjnymi i dobrą przeżywalnością.
Właściwości mięsa są tu jego całkiem inne, bo jest to młoda ryba, jakby o rok krócej hodowana. Mamy coś wyjątkowego. Praktycznie od czternastego roku, od czternastego wieku te ryby były na Królewskim Zamku, teraz są za to w całej Polsce.
Ludzie doceniają tą rybę i znają, prawda, w Polsce i nie tylko.
Nasze ryby są wyjątkowe, bo są hodowane pod nadzorem lekarzy weterynarii, pod nadzorem ichtiologów, a przede wszystkim z dużym dodatkiem serca rybaka. Także są one wyjątkowe, są wyjątkowo przygotowane na każde święta, czyli nie mają innych zapachów, nie mają nic innego, ino wspaniałe mięso, no i wspaniały smak.
A jeśli mówimy o smaku, czym wyróżnia się karp zatorski?
No właśnie, delikatnością, bo karp zatorski jest hodowany w cyklu dwuletnim, tak jak wspomniałem, to jest tak jakby cielęcinka wśród ryb, czyli mięso jego jest troszeczkę inne od tego karpia hodowanego w cyklu trzyletnim. No i dlatego też został zanotowany i chroniony przez Unię, dlatego że jest hodowany w cyklu y, dwuletnim i to, y, to po prostu go wyróżnia od innych ryb.
Nie posiadamy wiadomości, kto sprowadził i upowszechnił hodowlę karpi na ziemiach polskich. Mamy natomiast pewne informacje co do tego, kiedy zaczęto budować stawy rybne i kiedy rozpoczęła się planowa gospodarka stawowa. W Polsce planowy chów udomowionego karpia lustrzenia zapoczątkowano co najmniej w połowie dwunastego wieku. Wzmianki dotyczące hodowli karpia znajdujemy między innymi w opracowaniach źródłowych Stanisława Krzyżanowskiego i Bolesława Ulanowskiego, a także w rękopisie kapituły Katedry Krakowskiej z tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku.
Przed świętami, jakby pani tu przyjechała, to wydaje się, że wszędzie są mgły w koło, wszędzie, gdzie pani popatrzy, to mgła. A to nie jest mgła. U nas po prostu jest tradycja wędzenia tych ryb, tych karpi na święta i w tym okresie, kiedy właśnie zbliżają się święta, wszyscy wędzą, żeby można było poczęstować swoich znajomych, swoich sąsiadów bardzo dobrą rybą.
Stawy zatorskie były i nadal są ostoją najszlachetniejszej odmiany karpia, zwanego królewskim. Kupując karpia zatorskiego, pamiętajmy, że kupujemy produkt markowy, godny królewskich stołów, wyhodowany w oparciu o kilkusetletnią tradycję.